Hejka wszystkim, z tej strony Farmasi.pl. Dzisiaj mamy trzy przesyłeczki, to się otworzę od razu, bo po prostu niedługo może przyjść rodzeństwo i tak dalej, i tak dalej. Zaczynamy. Pierwszą, od kogo mamy, to jest od Emmy i coś więcej dodać. Druga, która jest, to będzie nie wiem od kogo, szczerze. O nie. Nie wierzę. Mamy jeszcze kopertę z Borussii i drugi, jaki mamy, to jest od Andrzej Shearer. Szczerze? O ile się nie mylę, to te autografy są oryginalne. Wow, fajnie. Szczerze? O nie. To wam zostaje na drugi filmik. Żegnam się z wami, cześć. Hejka wszystkim, to jest ja, Farmasi.pl. To teraz wam pokażę przesyłkę. Zaraz zobaczę od kogo. O nie. Spójrzcie, od kogo to jest. Jerzy Owsiak. Ma tutaj też sobie książeczkę z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. O nie. Dla Patryka Jerzy Owsiak. Nie, nie wierzę w niego. Szczerze, serdecznie polecam. I teraz coś takiego. Tego co otworzymy sobie. O nie. Jerzy Owsiak. Nie, po prostu nie wiem, co powiedzieć. Nie. Nie, nie, nie. Po prostu nie mogę w to uwierzyć. Napisałem e-maila do Jerzego Owsiaka i tutaj macie. To dostałam. To kalendarz podpisany. Tutaj macie. Patryk.
Nie wiem, czy tam dalej piszę. Jurek Owsiak. I oczywiście to. Podsumowując to, co dzisiaj dostałem, to tak. Emma, drugi z dedykacją. Andres Schürrle, dwa razy. Jeden to z World Cupu, drugi to jest z Wolfsburga i ostatni to jest Jerzy Owsiak, zdjęcie z podpisem z Woodstocka. Nie. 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 Po prostu nie, zakończę teraz. Żegnam was.